Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pogramy sobie w Apexa mobilnego. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Apex mobilny niedawno wyszedł na telefony, jakieś parę dni temu. Nie miałem okazji wcześniej w niego pograć, e, ale dzisiaj sobie w niego poklikamy, dlatego że dużo pisaliście mi w komentarzach właśnie o tej gierce. Co do Apexa zwykłego na kompie, e, powiem wam szczerze, że jakoś próbowałem do tego wrócić, ale nie mogę się przekonać do niego. Nie wiem, coś jakoś mam taką blokadę, że w niego nie mogę na razie Nie mogę do niego na razie wrócić, gdzieś jakoś mi ciężko, może dlatego, że nie mam z kim grać, jest też taka szansa, bo samemu w takie gierki jednak gra się naprawdę ciężko, jak nie mamy trybu solo. No zobaczymy dzisiaj, jak będzie nam się grało w tą mobilkę. Jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z tego, to dajcie znać oczywiście w komentarzach, a my zaczynamy zabawę. Jeżeli chodzi o mnie w Apexie mobilnym, nie miałem okazji zagrać jeszcze żadnego meczu, więc to będzie mój pierwszy mecz. Stukamy, żeby rozpocząć. Będziesz grać z graczami korzystającymi z emulatorów, ponieważ w swoim oddziale jest następująca liczba graczy korzystających z emulatorów jeden, czyli Apex ma, moi drodzy, tryb antyemulatora. Jeżeli my gramy na, emula- na emulatorze, to również trafiamy ludzi, którzy grają na emulatorach. To samo jest w P U B G mobilnym. Mamy coś takiego jak New, ten New State P U B G, czyli tam mamy całkowicie zablokowane emulatory, gdzie nie możemy dołączać, a tutaj w tym P U B G zwykłym, jak i w Apexie jest tryb antyemulatora, więc jak gramy na emulatorze, to trafiamy tylko i wyłącznie ludzi z emulatora, więc w komentarzach nie krzyczcie o to. No i dobra, mamy teraz, moi drodzy, kolejny mecz.
I'll heal up in no time.
Tym razem zagramy już na normalnych warunkach, na wszystkim działającym, tak jak to powinno działać. I zobaczymy, jak nam się będzie fragowało. Na wejściu mamy jakiś pistolecik tutaj. A tym pistoletem to ja nie wiem, czy będę tutaj chciał grać na dłuższą metę.
Round one. Beginning ring countdown.
Devotion, Devotion spoko, ale e, nie tutaj teraz, nie tutaj teraz. Ja te bronie kojarzę niektóre z e, tego Apexa jeszcze, wiecie, wcześniejszego. Pod Q możemy szybciej biegać. No to jest Octane. E, z Apexa komputerowego, ale wiem, co, co by mnie interesowało. Szkoda, że tej mapy starej nie ma, nie?
Extended sniper mag here, level three.
Stara mapa byłaby tutaj e, czymś potężnym. Dobra, bierzemy sobie Flatline'a, e, ciężka amunicja, pyk, w, zmieniamy to na W K cztery siedem. Jezu! Shepard spamuje na Facebooku e, i co chwila mi tutaj miga to dziadostwo.
Shield battery here.
E, dobra, tu jest skaucik, skaucika to ja nie chcę, ale Wingmana biorę oczywiście za Havoka, e, bo to się e, opłaca, bo Wingmanem się fajnie gra. Wingman jest bardzo przyjemną bronią, jeżeli chodzi o e, właśnie tego. Jeżeli chodzi właśnie o Apexa. No i co? Mamy w grze sześćdziesiąt osób. Nam się sfragować, to czas pokaże, więc lecimy na górę, pyk, no, łap się tej linki. Szukamy przeciwników, my ogólnie jakiś ekwipunek tam podstawowy mamy, e, więc nie ma co tutaj narzekać. Lecimy i szukamy e, jakichś ziombli. Dobra, szybko zjeżdżamy.
Ultimate ready to go.
Wow! Leci jakaś seria do nas, nie wiem skąd. Tutaj jest.
Delikatnie po kewiku, ale tam nie będzie wcale tak łatwo trafić. Popatrzcie, jak to jest daleko, mamy dwóch gości. Obijamy, obijamy, ale łatwo ich nie zabijemy.
I'm going in.
Powiem, że grając na emulatorze jest straszny desync dźwięku. Wow! Ten jak jest blisko. Dobra, muszę aima jeszcze poćwiczyć w tej gierce.
I'm going in.
No obiłem ich potężnie, kewy mają pozbijane, ale nikt nie padł. Dobra, Octane położony. Serio mam auto aima jakiegoś takiego tutaj troszkę? Jest drugi położony. Ej, powiem wam, że to są boty.
I'm going in.
To są chyba jednak boty też. Jak to w każdej e, tej mobilce na starcie, bo to nie jest niemożliwe, że trzech gości taką kaszanę tutaj odwaliło, nie? W tym momencie. Tylko ranker mamy dopiero od ósmego poziomu, więc pewnie do tego ósmego poziomu z tymi botami troszkę trzeba się e, pobawić.
Shield battery here.
Bierzemy dużego shielda oczywiście, żeby się odnowić.
Charging shields. Come on, come on.
Większy plecak do podniesienia. To chyba mamy ten plecak. Coś jest przede mną.
Recharging my shield.
Dobra, mamy kolejnego Octane'a położonego. No patrzcie, jak namierzymy sobie. Tu jest ziomeczek kolejny, patrzcie na dole.
Reload it. Another squad is attacking us.
Wiem, że w teorii powinienem tą medyczkę bić tutaj z dołu.
My ultimate is ready.
Ale jak ten już jest tak mocno obity, to lepiej sobie go położyć. I tą dobić na końcu.
I'm going in.
No patrzcie, jak macie namierzonego, i w sumie samo strzela, nie?
Warning, ring movement in progress.
Więc konfig jest do zmiany. Delikatny, że to samo nam tak nie strzelało. Dobra, flatline'a biorę.
Being delivered.
Jezu, to jest jakiś bot.
I'm going in.
Jest niemożliwe, że ktoś, wiecie, tak nic nie trafia, nie?
Let's go over here.
O Jezu, trampolinę odpaliłem niechcący. Eee, Havoc, flatline, dobra, bierzemy tutaj Prowler.
Shield battery here.
Havoc był fajny, to jest ten, co strzela trzema kulami, ale teorii jest taki, że jak traficie, to potrafi z kapci wywiać gościa, nie?
Shield battery here. Charging shotgun bolt here.
Dobra, ładujemy się Chargerem, dobra, i lecimy dalej.
Level three.
E, użyjmy jeszcze jednego. Czekajcie, wejdę. Uuu.
I'm going in.
A on co tutaj robił? Musi mieć jeszcze jakichś ziomków. No to nie jest e, normalne, że tak ziomek sobie tutaj, wiecie, czołgał się, nie?
Shield battery here.
siedem fragów mamy, czterdzieści dziewięć osób w grze.
Replicator being delivered.
Kurczę, ile to jest bociszy. To podnoszę, dobra.
Shield cell here.
Zauważam, że jak się gra na tym emulatorze, to raz na jakiś czas lubi się nam zbugować e, celownik.
On się sam zmienia jakby, nie? E, w niektórych momentach. Tu możemy sobie coś wykraftować. To otwórzmy. Tutaj też możemy coś craftnąć.
Scanning the area.
Otwórz. E, kolba, powiększony magazynek. Ile mogę? Hełm sobie wytworzę, żeby być mocniejszym.
Battling the enemy.
Dobra. A, bo jak zmieniam celowniki, to wtedy chyba się ta mycha odpala. Patrzcie, pyk. Nie mogę teraz zmienić, nie wiem czego, ale okej. Dobra, tą czapę sobie mogę podnieść?
Ultimate's ready. Helmet here. Level three.
Mogę. Muszę się nauczyć tej klawiszologii jeszcze, bo do końca tego nie ogarniam.
Finish the last of that enemy squad.
E, dobra, stymulant bierzemy i lecimy tam do naszych teammateów, bo widzę, że tam są jakieś... Wiem, że to można zestrzelić, to tam lecą z tego też itemki.
There is another squad. They are
E, jakaś kolbę mamy. Klucz do skarbca. Dobra, nie wiem i tak, gdzie ten skarbiec się znajduje.
battling the enemy.
It's go time!
A, stymulant tam H P zabiera. Dobra, wiedziałem, że coś było tutaj z tym, ale, ale do końca nie wiem, jak to działa.
Extended heavy mag here. Level three.
Coś słyszę. Ten dźwięk opóźniony tutaj, no. Tragedia. Dawać jeszcze jedna petarda na tym. Użyjmy apteczki w międzyczasie, żeby się odnowić.
Come on.
Bo tu gdzieś ziomeczka mamy na blisko. No, tutaj jest, dobra.
I'm going in! Down one.
Siedzi, ale to w nogi to ostatni strzał siadł na mnie. Nie ma tego shielda odpalonego, więc będzie tutaj leżał. Wiem, że kimś się dało podnieść, ale już nie pamiętam, która to była dokładnie klasa. Że dało się normalnie tutaj
Recharging my shield.
Found an extended energy mag here.
ten... E, dało się tutaj normalnie podnosić, jeżeli chodzi o to.
Level three.
Dobra, lecimy. Lecimy do kolejnej zonki. Odskocznia, pach. Jump padzik. Fajny to jest tym Octane, mi się zawsze tak właśnie szybko biegało. Podobała mi się to ta postać.
I got my... It's go time!
Recharging my shield.
Więc lecimy tutaj na pełnym speedzie, shielda sobie odnowię. Zonkę muszę złapać.
Shield battery here.
Ile mamy? osiem fragów aktualnie. Gość mojego teamu, co jest teraz, tutaj miał trzydzieści cztery w poprzednim meczu. Bo na tej Alei Sławek go pokazało. Zobaczymy, jak będzie teraz. Nie wiem, czy wam pokażę dwa mecze z tego Apexa, czy ten jeden właśnie, ten działający normalnie, bo ten poprzedni to była tragedia, bo nie mogłem ustawić programu właśnie, że grać normalnie i gdzieś mi to strasznie wszystko przeskakiwało. Kurczę, ta kamera dalej wam zasłania C D ki. Nie wiem, gdzie ją dać. No niżej pasuje ją dać, tylko jak dam niżej, to on trochę broń zasłania. Dobra, próbujemy. Może jakiejś tragedii nie będzie. Szkoda, że tego wcześniej nie zobaczyłem. Dobra, dzida do kolejnej zonki. Daleko ona jest? My H P mamy troszkę zbite, e, dlatego że właśnie gramy tym Octane'em i jak szybko biegamy, to nam się tutaj zbija to H P. Dobra, mamy tutaj Bangalora jakąś. Poleciała seria, mamy ją położoną, załadujmy sobie giwerkę.
Tutaj gdzieś ona jest, w tym smoku. Albo już padła. Tutaj jest, dobra, mamy.
Oh, look. Someone wandered into our safe space.
A to jest mój ziomek, Jezu, jak się go wystraszyłem.
Reloading.
Trust in the old
R dziewięćdziesiąt dziewięć, weźmy sobie to. To jest też fajna zabawka. E, jeżeli chodzi o Apexa. No i dobra, yy, podejdźmy do przodu. No się H P powoli odnawia. Dostałem jakieś strzała w plecy? Nie, to nasz ziomek sobie strzela fejkowo. Tam nic kogo nie ma. W grze dziesięć oddziałów, dwadzieścia osiem osób, moi drodzy. Więc fajnie by było ich sobie wyłapać wszystkich i zaorać jeszcze tutaj, nie?
Ultimate's ready to go.
dziewięć fragów mamy, dwadzieścia fragów jakbyśmy wykręcili, to byłby
Reloading.
Reloading.
całkiem niezły wynik. Ten gość strzela tam do czegoś cały czas.
Battling the enemy.
Coś biegnie.
Down the hostile on Scotty. Reloading.
Bez kitu ja z tej odległości go nie widzę, ale asystę dostanę jakąś? Za to, że raz trafiłem? Byłoby to spoko.
Barrel stabilizer here.
<clears throat> Ale może być ciężko.
Level three.
Dobra, tu jest drop.
Reloading.
<clears throat> Ale ten drop chyba był otwarty już. Sorry ogólnie za mój głos, ale jestem troszkę schorowany.
Shotgun bolt here. Level three.
Eee, I się cały czas kuruję, nie?
Recharging my shields.
Ale nie jest już źle.
One minute remains.
Nie ma już takiej tragedii.
Shotgun bolt here. Level three.
Dobra, dajcie mi przeciwników. A, to jest ta tyrolka. No to ona jest spoko akurat. No, leć. Stuknij dwukrotnie, żeby przejechać się po lince. No stukam. A dobra, trzeba skoczyć dwa razy. <clears throat> No i gitara, dobra, nie wiedziałem jak to działa, sorry, uczę się dopiero. Ciekawe, jak lot będzie działał, a locik działa normalnie jak na kompach.
Enemy down.
To są przeciwnicy już, ląduj szybko. O, egzekucja jest zrobiona. Nie ma ratunku, moi drodzy. Ale fragi nam uciekają. <clears throat> Ziomeczki z teamu zdejmują tych e, przeciwników i nam fragi co chwila uciekają jakieś tutaj. O, mamy kolejną zonkę. Nie podoba mi się ta mapa w Apexie teraz. Najfajniejsza była ta pierwsza mapa w Apexie, jaka się pojawiła na samym starcie w grze.
Warning, ring movement in progress.
Ta mapa wygląda całkiem słabo. Co wy o tym sądzicie? To dajcie też znać w komentarzach.
Care package being delivered.
Tutaj, kurczę, są jakieś mocne strzały. Szkoda, że nikogo nie widzę. Dobra. Skoczmy sobie.
I got my jump pad if we need to bounce.
A, miałem zetkę. Mogłem doskoczyć na tym. Jedziemy tutaj.
Replicator being delivered.
Dobra, poszła lekka seria, ale
I'm going in. Reloading.
delikatny przestrzał. Brakuje mi, powiem wam, że powiększonego magazynku, kurczę pieczone, no. Mamy dwa noki, tam jest trzeci jeszcze, mi uciekł.
Oh, look. Someone Wandered into our safe space.
Kurczę, no. Dawaj tego fraga. Dawaj lód, ty, chłopie.
Round three, beginning ring countdown.
Another squad is attacking us.
Dobra. No i patrzcie, jak to się... W emulatorach jednak nie gra się wcale tak łatwo, nie? Jak ktoś ogarnia, mówię, fajnie gra na telefonie, to może dużo lepiej cisnąć. O kurczę, ale się wpakowaliśmy na piekło. Dobra. No zero masz już, no.
Oh look, someone wandered into our safe space.
Jeszcze jeden strzał.
Reloading.
Mamy go, dobra.
Opening fire.
Dobijamy, pyk. Wingman i Power, nie chcę tego.
Phoenix kit here.
<clears throat> Dobra, robimy mu dojazd centralny, konkretny. Dawaj mi trzynastego fraga. I co ty miałeś ciekawego? Scouta. Scout mnie nie interesuje, miałeś jakąś amunicję do niego? Czajcie to, że chłop ammo nie miał do tej broni też? Ale jest lipa.
Phoenix kit here.
Contact.
Z Bangalore? Ona nam uciekła chyba już raz. Tylko zasmokowana tu siedzi. Wow!
Scanning the area.
Czy niezła imprezka dzieje, powiem wam szczerze.
Another squad is attacking us.
Dobra, leży, ale ja się stąd muszę też ewakuować delikatnie. Skakuj tutaj, ziomel. Podmieniamy brońkę. Ja potrzebuję innej broni, potrzebuję innej broni.
Evo shield here, level three.
Była jakaś? R dziewięćdziesiąt dziewięć? Czego mi tego nie podnosi? Jakieś dziadostwo podniósł, no. Dlatego mi tej, tego ammo nie zbierało.
Phoenix kit here.
Ty miałeś jakieś ammo? Wariacie?
Scanning the area.
Miał też sto czterdzieści ammo. Dawaj mi to. Dobra, nie, nie wiem czego nie mogę podnieść tego.
Shield battery here. Reloading.
A to jest potencjał na fragi.
Oh look, someone wandered into our safe space.
O, panie! Gibraltar leży. Kombo w klony poszło. Leży kolejny. Ej, to jest po meczu.
Squad.
Ale ta końcówka to była taka... No na boty gramy jednak. No, mobilka to mobilka, moi drodzy. Gramy na boty i, i to widać. Eee, ale zdobyliśmy tutaj parę fragów.
Care package being delivered.
Zdobyliśmy tych fragów.
A little sting, and I'm the fastest thing on two legs.
Już patrzymy, szesnaście, jedenaście i trzy, trzydzieści fragów w oddziale. No tak wygląda Apex mobilny. Jeżeli wam się materiał oczywiście podobał, to dajcie łapę w górę, subika, em, dzwonek powiadomień. E, gra się jak gra, wygląda to nie głupio, jeżeli chodzi o grę mobilną, wygląda to naprawdę mocno. E, ale czy ma potencjał na bycie jakimś hitem jak P U B G? Trudno wyczuć. Trudno wyczuć, ale z moją opinią was taką zostawię, że mi się w miarę podoba, ale nie jest to gra chyba taka na dłużej. Co wy o tym sądzicie? Liczę na wasze komentarze, trzymajcie się, do następnego, cześć wam.